Dzień dobry, dobry wieczór. Dzień należy, szczególnie taki dzień jak dziś, należy i wypada zacząć od dobrej kawy. O tej godzinie, czyli kilka minut przed 9:00, zdecydowanie wypada dostarczyć organizmowi troszeczkę kofeiny. A że Starbucks jest zawsze po drodze, więc czemu nie? Hi, let me get what we got here? Grande Sumatra, please.
So it would be a pour over. Is that okay?
That'll be perfect.
Okay.
Panie Pawle, a jaką pan pije kawę w tym Starbucksie? Ja lubię tak zwaną Grande Americano. Znaczy Grande to jest rozmiar, czyli to jest taka średnia kawa.
Large black coffee.
Do you mean a venti?
No, I mean a large.
He means a venti. Yeah, the biggest one you got.
Venti is large.
No, venti is 20. Large is large. In fact, tall is large, and grande is Spanish for large. Venti's the only one that doesn't mean large. It's also the only one that's Italian. Congratulations, you're stupid in 3 languages.
A Americano to jest po prostu zwykła, chyba każdy wie, zwykła czarna kawa bez żadnych dodatków. Chyba że, tak jak dzisiaj, zamówiłem sobie kawę, która się nazywa Sumatra. To jest taka special roasted kawa, specjalna edycja Starbucksa kawy. Ona jest przeważnie droższa, kosztuje około 4 dolarów. Dzisiaj była na promocji za 2,97 plus podatek, to wyszło 3,20, także dzisiaj wzmacniam się i budzę się razem z kawą, która się nazywa Sumatra. Panie Pawle, a jakie plany na dzisiejszy dzień? Co będziemy dzisiaj robić? Jak wygląda taki zwykły amerykański dzień gdzieś na przedmieściach Chicago? Teraz przyszedł czas na to, żeby odnowić naklejkę na rejestrację. Jadę do stacji diagnostyki. No może stacja diagnostyki to za bardzo wyrafinowane słowo. Jadę do miejsca, gdzie testują spaliny, ponieważ aby samochód był dopuszczony do ruchu, przynajmniej takie jest prawo w stanie Illinois, musi być zrobiony test spalin i bez tego testu spalin nie otrzymuje się takiej naklejki na rejestrację, a nie mając tej naklejki może was każdy policjant zatrzymać i może wam wlepić mandat w wysokości 100 dolarów. Mam taką jedną stację diagnostyczną, jak widzicie, troszeczkę na uboczu. Przeważnie nie ma tutaj dużego ruchu, bo pod koniec miesiąca tak naprawdę, jeżeli ktoś czeka do ostatniej chwili, to te stacje diagnostyczne są zapchane na maksa przez samochody.
Test it fast. This has to be 2 years from now. You're welcome to buy the sticker, make a right. We'll go home, make a left.
Alright, thank you. Pewnie nie za dużo widzieliście. Akcja była dosyć szybka. Teraz tak, muszę kupić naklejkę. Okej, potrzebne są maski. Dobra, ja to zrobię w takim razie inaczej. No dobrze, opuszczamy ten lokal w takim razie. Panowie się wybitnie dzisiaj nudzą. Taki test spalin jest wymagany w stanie Illinois co 2 lata. Ja sobie zamówię tą naklejkę przez internet, zaoszczędzę 10 dolarów. Mam jeszcze 2 tygodnie czasu do końca lipca, więc czemu nie akurat 10 dolarów, to będą prawie, prawie 3 kawy. Tak wygląda ten dokument, który otrzymuje się po teście. A tak dokładnie wygląda naklejka na tę rejestrację. Ta jest ważna do lipca 2021 roku, czyli mam jeszcze w sumie 2 tygodnie na to, żeby zamówić sobie przez internet tą naklejkę, zaoszczędzić 10 dolarów. A przy okazji, jak się tutaj kręcę po okolicy, to czemu nie? Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają takie typowo amerykańskie małe firmy, małe zakłady pracy. Ta akurat firma, która jest za mną, to jest jakaś chyba większa firma dystrybucyjna, ale tutaj w takich niskich, małych budynkach znajduje się bardzo dużo takich małych firm. W tej dzielnicy akurat są to przeważnie warsztaty samochodowe. Tutaj, jak sami widzicie, w takim małym miejscu swoją lokalizację ma aż 6 różnych firm. Fajna taka Ameryka od tej takiej prawdziwej strony Ameryki.
No, to zrobię Wam przy okazji taką wycieczkę po super przedmieściach Chicago. Proszę bardzo, kolejna firma Chicago Cut Concrete Cutting, czyli firma, która wycina wzorki w betonie. Też ma tutaj swoją siedzibę, ale mają dziury na podjeździe, rany. Tutaj jest główna ulica i tam dalej jeszcze to wszystko ciągnie się przez następne pół mili, co najmniej pół mili. Amerykanie mówią na takie miejsca shop, tak zwane shops, working shops. Polacy nazywają te miejsca szapy. <laughs> Pierwszy raz się z tym spotkałem, jak przyjechałem do Chicago. A, jeszcze byłem wtedy na studiach. Mój kolega pracował właśnie w szapie. Ja się zastanawiam, gdzie ty pracujesz? Czy ty pracujesz przy programie, który się nazywa Photoshop? A on mówi, nie, ja pracuję w takiej szapie, czyli takim zakładzie pracy. Widzicie, każdy z tych budynków ma takie miejsce, w którym można... To nie są... O, tutaj jakieś, kurczę, stare samochody remontują. To się nazywają doki, tak? Doki na takie ciężkie samochody, które dowożą towar. Każdy z takich budynków ma właśnie taki podjazd. O, proszę bardzo. Polska język, trudna język. I tu jest kolejna uliczka, w którą można wjechać i znowu tych wszystkich firm jest no mnóstwo. I takie firmy to nie tylko urok przedmieść Chicago. Takie firmy są w każdym miejscu w Stanach Zjednoczonych. Właśnie zjechałem na takie już bardziej lokalne drogi. Nie lubię po tym jeździć, sami widzicie. Korki jak jasna cholera, jakieś samochody ciężarowe, samochody dostawcze. Im bliżej centrum Chicago, tym właśnie bardziej takie klimaty. Zauważcie, jaki ten Mercedes ma fajną rejestrację. Tak zwany custom plate. Możecie sobie zrobić. To nie tylko chodzi tutaj o to, że macie specjalny numer na rejestrację, ale również o to, że można sobie zrobić specjalny kolor. I tych wzorów, tych kolorów jest naprawdę dużo, a niektóre są rewelacyjne. Przy okazji wpadnę sobie do banku, wybiorę troszeczkę kasy, oczywiście na kawkę i na ciasteczko. Tak zwany drive-thru banking, bardzo fajne. Na początku się z tego śmiałem, że Amerykanie są bardzo leniwi i w ogóle nie chce im się ruszyć tyłka za przeproszeniem z samochodu, ale powiem Wam, sam z tego cały czas korzystam, pozwala zaoszczędzić naprawdę sporo czasu, no i jest bardzo, bardzo wygodny.
I'ma run it every time. Give me mine. Going up, need no decline. Yeah. Why check cash, oh yeah, and I need my ass.
20 dolarów ląduje do świnki skarbonki, bo zgodnie z teoriami spiskowymi nie należy ufać bankom.
Money line. Why check cash, oh yeah, and I need my money line. Watch out for those who surround you, need no funny kind.
Już w domu. Dziękuję w takim razie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji. Walnijcie tutaj tego dzwona, będziecie mieli powiadomienia o tym, kiedy pojawi się nowy vlog. A kiedy się pojawi, panie Pawle? Tego nie wie nikt, nawet ja sam. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia gdzieś w Stanach Zjednoczonych.
Money line. Why check cash, oh yeah, and I need my money line. Why check cash, oh yeah, and I need my.